Dzień dobry, Piotr Karlewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu nową Skodę Enyaq iV, czyli pierwszy elektryk stworzony od podstaw. Na początek elementów stylistycznych skupmy się na przodzie nowej Skody Enyaq iV, a w niej przede wszystkim potężny grill z chromowaną obramówką, a także pełnym wykończeniem, czyli charakterystycznie dla samochodów elektrycznych. Idąc dalej, także nowe lampy L E D-owe z ciemnym wnętrzem oraz technologią Matrix L E D, czyli na wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy w nocy. Schodząc niżej, widzimy wiele ostrych, ciekawych linii charakterystycznych dla modelu elektrycznego Skody. A teraz spójrzmy na linię boczną nowego Enyaqa. I tu widzimy kilka podobieństw do Skody Kodiaq, natomiast model Enyaq ma bardziej dynamiczną sylwetkę, jest także krótszy o kilka milimetrów, niższy oraz węższy właśnie od Skody Kodiaq. Z elementów stylistycznych widzimy tu piękne felgi dwadzieścia jeden cali z wzorem charakterystycznym właśnie dla topowej wersji Skody Enyaq, a także dokładki stylistyczne na błotnikach oraz chromowane obramówki wokół okien. Idąc dalej, mamy ciemne szyby w tylnej części, a także długie drzwi przykrywające nam większość progów wewnętrznych oraz element Simply Clever, czyli parasolki schowane w boczkach drzwi. No i na koniec stylistyki zobaczmy jeszcze tył, a w nim przede wszystkim spory spoiler oraz mała ciemna tylna szyba. Jest także centralny napis charakterystyczny dla marki Skoda oraz tylne lampy w technologii L E D-owej z dynamicznymi kierunkowskazami oraz emblematy Enyaq iV oraz osiemdziesiąt, czyli w naszym przypadku zamontowana jest bateria o pojemności osiemdziesięciu kilowatogodzin. Schodzimy niżej i widzimy kilka dokładek stylistycznych charakterystycznych dla S U V-ów oraz crossoverów. Co w tym samochodzie bardzo kupuje, to jego stylistyka, która jest nienachalna i się niczym nie wyróżnia na tle samochodów spalinowych. To jest normalny samochód praktyczny, rodzinny, ale ma zielone blachy. Z prawej strony samochodu zamontowane jest gniazdko do ładowania C C S, czyli szybkie ładowanie. I przyjmuje ono maksymalny prąd z ładowarki do stu dwudziestu pięciu kilowatów. Ładowanie z takiej stacji to mniej więcej trzydzieści pięć do czterdziestu minut, natomiast ładowanie z gniazdka domowego dwieście trzydzieści woltów to ponad czterdzieści godzin. Klapę bagażnika otwieramy na trzy sposoby: pilotem, przyciskiem bądź gestem. I skrywa ona bagażnik o pojemności pięciuset osiemdziesięciu pięciu litrów. Zwróćmy uwagę na regularne kształty, a także miękkie wykończenie podłogi oraz boków samego bagażnika. Jak to w Skodzie, to wiele elementów Simply Clever, począwszy od haczyków z prawej, z lewej strony, a także elektrycznego haka wysuwanego z poziomu bagażnika. Mamy również gniazdko dwanaście woltów oraz podwójną podłogę skrywającą potężny schowek na kable. Idąc jeszcze dalej, widzimy elementy cargo do mocowania ładunków a także schowki z prawej i z lewej strony bagażnika. Mamy także lampki LEDowe zamocowane z lewej strony oraz na klapie bagażnika. Mowa o klapie bagażnika to również zamontowana skrobaczka, czyli kolejny element pakietu Simply Clever. Aby dopełnić jeszcze funkcjonalności, mamy także możliwość położenia tylnej kanapy z poziomu bagażnika. Sprawdźmy jeszcze wnętrze nowej Skody Enyaq iV. Tu widzimy potężny skok w przód a propos wykończenia właśnie wnętrza. Góra deski rozdzielczej wykończona z miękkich tworzyw, a w centralnym miejscu widzimy wielką połać ekoskóry, która świetnie wygląda. Przed kierowcą zamontowana jest multifunkcyjna kierownica z sterowaniem tempomatem, komputerem pokładowym, a także multimediami. Z kolei przed kierownicą zamontowany jest mały wyświetlacz z podstawowymi informacjami z komputera pokładowego, a także danymi z podróży. W centralnym miejscu deski rozdzielczej zamontowana stacja multimedialna z ekranem o przekątnej trzynaście cali. Obsługuje Apple CarPlay przewodowo i bezprzewodowo, a także Android Auto. Z poziomu ekranu wiele ustawień multimediów, pojazdu, asystentów, oświetlenia ambientowego, a także dostęp do nawigacji oraz ustawień klimatyzacji. Poniżej ekranu zamontowane są nawiewy, a także kilka przycisków fizycznych od sterowania poszczególnymi funkcjami pojazdu. Konsola centralna wykończona jest również miękkim tworzywem na bokach, ma również kilka elementów z pakietu Simply Clever. Ładowarkę indukcyjną, półkę na smartfon, regulowane cup holdery, kolejny schowek, a także nowy wybierak od przekładni automatycznej. Jest również podłokietnik z możliwością regulacji w kilku płaszczyznach. Mamy jeszcze dwie półki zamontowane pod konsolą centralną, zwiększającą jeszcze bardziej praktyczność tego wnętrza. Zwróćmy jeszcze uwagę na wykończenie boczków drzwi, oświetlenie ambientowe idące od drzwi przez całą długość deski rozdzielczej oraz miękkie wykończenie kieszeni w drzwiach. Na tylnej kanapie pod kątem miejsca czy na stopy, na kolana oraz nad głową, przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć, jak widzimy, jest bardzo komfortowo. W naszym aucie elektrycznym jest także niski tunel środkowy, dzięki czemu trzecia osoba będzie tu miała również względny komfort. Zwróćmy uwagę dalej pod kątem komfortu. Mamy podłokietnik, a w nim dwa cup holdery oraz przejście na narty. Idąc jeszcze dalej, w konsoli centralnej widzimy dwa nawiewy, osobny klimatronik trzystrefowy, a także ogrzewaną tylną kanapę. Schodząc jeszcze niżej, widzimy dwa gniazdka U S B oraz gniazdko dwieście trzydzieści woltów. Kontynuując temat schowków, mamy również dwie kieszenie zamontowane w oparciach przednich foteli, większą oraz mniejszą na smartfon, a także roletki dla Waszych pociech w słoneczną Chorwację. A propos pociech, są także mocowania Isofix. Sprawdźmy, jak jeździ nowy Enyaq iV. Jest to pierwszy pełnoprawny elektryk stworzony od podstaw właśnie przez Skodę. A tak naprawdę to przez Volkswagena, ponieważ Skoda Enyaq iV to Volkswagen I D cztery, oczywiście przebudowany przez Czechów i kompletnie przeprojektowany, I nawet chyba naszym zdaniem troszkę ładniejszy. Ale sama Skoda Enyaq to auto elektryczne, które jest samochodem w pełni dojrzałym, by być samochodem rodzinnym i miejskim jednocześnie. Po pierwsze, bardzo obszerna kabina i bardzo wygodne fotele. W naszym przypadku tapicerka koniakowa, brązowa, oczywiście również ekologiczna, ponieważ skóra jest wykonana ekologicznie z gałązek oliwnych, więc tu widzimy dbałość koncernu Skoda, także ekologię w samochodzie elektrycznym. A dwa, fotele są po prostu bardzo wygodnie, fotel kierowcy regulowany jest elektrycznie w wielu płaszczyznach. Tylna kanapa obszerna, pomieści spokojnie małą rodzinę. Idąc dalej w mieście, asystenci oraz świetna widoczność. Wielka przednia szyba, sporo powierzchni lusterek, a także asystent martwej strefy, abyście jednak nie wjechali w pojazd na pasie sąsiednim. Również asystent wyjeżdżania z miejsca parkingowego tyłem to także coś, co Wam w szczególności w ciasnych parkingach poprawi bezpieczeństwo w nowej Skodzie. Idąc jeszcze dalej, na przykład asystenci w trasie. Po pierwsze, aktywny tempomat z utrzymywaniem na pasie ruchu, a także z utrzymywaniem odległości od samochodu przed Wami. Idąc jeszcze dalej, świetne lampy LEDowe matrycowe, które wycinają poszczególne pojazdy podczas jazdy w nocy. To jest coś, co jest warte każdej dopłaty, ponieważ właśnie w nocy zwiększa Wam to bezpieczeństwo. W Skodzie Enyaq jest po prostu idealnie cicho, jak to w samochodzie elektrycznym, i ten samochód ma także dobre wygłuszenie, na przykład w trasie. Takim autem jeździmy około stu do stu dwudziestu na godzinę, na przykład na autostradzie, i wtedy zasięg realny to mniej więcej trzysta pięćdziesiąt do czterystu kilometrów. Tyle testowałem, tyle nam dokładnie wyszło podczas testów. Natomiast zasięg w mieście to około pięćset do pięćset dziesięć kilometrów zasięgu, odzyskując energię z rekuperacji. Właśnie, rekuperacja. Jak to w samochodzie elektrycznym? Akurat w Skodzie Enyaq są trzy stopnie regulacji rekuperacji, a dokładnie regulacji siły rekuperacji. I odzyskując tą energię, możemy się dosłownie bawić pedałem gazu, a hamulca dopiero używamy na samym końcu, więc kolejny plus samochodów elektrycznych to oszczędność hamulców, a także właśnie klocków i tarcz, bo hamujemy tylko i wyłącznie właściwie silnikiem elektrycznym, a hamulec dopiero używamy w końcowej fazie zatrzymywania pojazdu. Auto elektryczne ma również kilka zalet pod kątem chociażby klimatyzacji, jak w naszym przypadku zamontowana jest pompa ciepła, która niemalże od razu schładza nam wnętrze, także możemy sobie to wnętrze schłodzić zdalnie z poziomu aplikacji na smartfonie bądź z poziomu ekranu multimediów. Także w Skodzie Enyaq jest kilka dostępnych komend asystenta głosowego. Po pierwsze, obsługa klimatyzacji. Zimno mi.
W porządku, z przodu z lewej strony zaraz będzie cieplej.
To pierwsza opcja. Obsługa multimediów, nawigacji, radia, a także kawały. Opowiedz mi jakiś dowcip.
Tego niestety mnie nie nauczono, ale spróbuję. Jak się nazywa miasto, w którym można popatrzeć na samochody? Karpacz.
Wiedzieliście o tym, że w Karpaczu są samochody? Ja nie, a Skoda wie. Także widzimy tu również delikatną nutkę po prostu żartu u czesko-niemieckich właściwie konstruktorów i inżynierów. Kolejnym ważnym punktem w samochodzie elektrycznym to oczywiście zużywanie energii. Tutaj mamy, no niemalże w samochodzie spalinowym, tylko że inny przelicznik, bo tutaj w Enyaqu widzimy w trasie mniej więcej około dziewiętnaście do dwudziestu kilowatogodzin na sto kilometrów, natomiast w mieście, używając rekuperacji, to są okolice szesnastu do siedemnastu kilowatogodzin na sto kilometrów. Natomiast samo ładowanie samochodu, tak jak Wam powiedziałem, na stacji C C S do stu dwudziestu pięciu kilowatów, mniej więcej pół godziny do czterystu minut. Ładowanie z gniazdka domowego to jest trochę już mniej, mniej różowo, tam mniej więcej czterdzieści dwie godziny, aby naładować akumulator do pełna. Natomiast wiemy, że w samochodzie elektrycznym ładujemy akumulator do osiemdziesięciu procent z troski właśnie o ochronę baterii. Tak jak Wam powiedziałem na początku, Skoda Enyaq właściwie się za bardzo nie wyróżnia z zewnątrz, że jest samochodem elektrycznym. Podobne są właściwości jezdne, ale mamy tu również kilka trybów samej jazdy. Od trybu komfortowego przez tryb eko, sportowy oraz tryb indywidualny i normalny. W trybie indywidualnym to Wy ustawiacie sobie zawieszenie D C C, czyli zawieszenie adaptacyjne, układ kierowniczy, reakcję na gaz, więc wtedy samochód dos-, dokładnie jest dostosowany do tego, jak chce kierowca. A w moim przypadku nastawienia komfortowe w mieście są znakomite, samochód niemalże nam płynie po nierównościach, natomiast w trasie nastawienia normalne są adekwatne, aby samochód się po prostu dobrze i pewnie prowadził. W naszym aucie jest felga dwadzieścia jeden cali, ale komfort nie cierpi. Auto jest bardzo komfortowe, również jest bardzo dobrze pod kątem wygłuszenia. Kolejną cechą samochodów elektrycznych jest również reakcja na gaz, a dokładnie moment obrotowy dostępny od samego dołu. Dokładnie tak samo jest w Skodzie Enyaq iV. Niby tylko dwieście cztery konie mechaniczne, ale spójrzcie, reakcja na gaz jest natychmiastowa. Do pierwszej setki osiem i pół sekundy w naszej wersji, w wersji najmocniejszej okolice sześć i pół sekundy w dużym rodzinnym suwie, w aucie elektrycznym. A to wszystko wciąż przy dosyć rozsądnym zasięgu, więc tutaj widzimy, że już jednak ta technologia idzie do przodu, zasięgi nam rosną i właściwości jazdy są coraz bardziej bliskie temu, co w samochodach spalinowych, a nawet właściwie lepsze, bo ten samochód jest dokładna, idealna cisza, auto Was izoluje od tego, co się dzieje na zewnątrz, więc odpoczywacie, czy w trasie, czy w mieście, odpoczywacie. A więc podsumujmy Skodę Enyaq iV naszymi oczami Superauto. Samochód, który oczywiście, że jest bardzo podobny do samochodów spalinowych. Ma wszystkie właściwości pod kątem komfortu, widoczności oraz tego, co najważniejsze w Skodzie. Jest Simply Clever oraz jest bardzo pojemne i przemyślane wnętrze. Jest to właściwie normalny samochód na co dzień, który się sprawdzi czy w mieście, czy w trasie. I to od Was zależy, czy dokładnie taki samochód z tym zasięgiem dla Was wystarczy, bo jeżeli tak, jest to ciekawa alternatywa dla w tej chwili samochodów spalinowych. Owszem, samochody elektryczne są wciąż drogie i mają wciąż wiele rozwiązań, które są troszkę takimi nowatorskimi, jak załóżmy nowe multimedia, czy nie wiem, pompa ciepła, bądź załóżmy rekuperacja, ale jak się z tym już oswoimy i się nauczymy tego używać, to auto elektryczne cieszy. Cieszy każdego kierowcę, a nawet właśnie prawdziwego petrolheada. Auto, które jest przede wszystkim rodzinnym, przede wszystkim samochodem miejskim, ale jak widzieliśmy, również sprawdzi się w trasie, bo zasięg na to spokojnie pozwoli, a polska już infrastruktura ładowarek elektrycznych jest na tyle spora, że planując sobie trasę po całej Polsce, tym samochodem spokojnie Polskę objedziemy. Jak się Wam podobało, dajcie oczywiście suba, dajcie łapkę w górę i podzielmy się opiniami, co Wy byście kupili, chcąc kupić samochód elektryczny. Jaki byłby to wybór? Dziękuję bardzo, pozdrawiamy.